Szanowni Państwo, witamy w kolejnej edycji Legends Corner Wiślackiego Kącika Legend. Nieczęsto w historii Legends Corner mieliśmy okazję mówić o czasach dawnych, sprzed stu lat, kiedy to Wisła Kraków odnosiła swoje pierwsze sukcesy. Puchar Polski z roku dwudziestego szóstego, dwa Mistrzostwa Polski z lat tysiąc dziewięćset dwadzieścia siedem dwadzieścia osiem. Tych sukcesów prawdopodobnie nie byłoby, gdyby nie postać wyjątkowego bramkarza Wisły Kraków Maksymiliana Koźmina, którego pamiątki gościmy w tej gablocie. Był to bramkarz, który wyprzedzał swoje czasy, swoją grą na przedpolu, bardzo odważną. Oprócz swoich umiejętności piłkarskich był także wielkim artystą, rzeźbiarzem, którego efekty prac możecie zobaczyć w gablotach. Dzisiaj gościmy z nami rodzinę Maksymiliana Koźmina z reprezentantem Nestorem rodu, panem Adamem Koźminem. Wielkie brawa! Panie Adamie, zapraszamy tutaj do nas. Jeszcze tytułem wstępu chciałbym, chciałbym wspomnieć, że pan Adam jest byłym piłkarzem rezerw oraz juniorów Wisły Kraków. Był podopiecznym wielkiego Mieczysława Gracza, ale myślę, że nie będę już więcej spoilerował. Darku, oddaję Ci głos.
Bardzo dziękuję. Zapraszam, panie Adamie. No cóż, drodzy Państwo, gdybyśmy się mieli zastanowić, jak pan Adam się urodził w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym, jaka przyszłość jest przed nim, no to uwzględniając fakt, że był synem Maksymiliana Koźmina, chłopaka ze Zwierzyńca, zatwardziałego Wiślaka, no to nie mógł zostać kim innym jak Wiślakiem. Panie Adamie, proszę nam opowiedzieć o tych swoich pierwszych krokach z Wisłą Kraków i o tych swoich w ogóle pierwszych krokach z piłką nożną. Jak ta cała historia się zaczęła?
Drużyną piłki nożnej z Wisłą związany jest już, związany jestem fizycznie osiemdziesiąt lat, a genetycznie wcześniej. W czym rzecz? Mianowicie zawsze ojciec brał mnie na takie spacery, tak? I mówi, słuchaj, dzisiaj pójdziemy, pokażę ci fajną rzecz. I zaprowadził rok tysiąc dziewięćset czterdziesty czwarty. Rok okupacji niemieckiej, już tak, tak było trochę możliwości uprawiania tej piłki nożnej. I taka Turnieje tejże no, drużyn odbywały się na Juwenii. Na Juwenii. Tam właśnie, tam zaprowadził mnie ojciec i wtedy po raz pierwszy zobaczyłem drużynę Wisły tam grającą i to była ta drużyna jeszcze przedwojenna: Jurowicz, Gracz, Kohut, Flanek, Wapiennicy, tam również grał no, po lewej stronie Giergiel i, i to jest w tej chwili zakochałem się w tej Wiśle i od tego czasu jestem wiernym kibicem tejże Wisły, chodzę na mecze i tak dalej. I po tym, po tym, po tym spotkaniu tam na tej Juwenii, później przy byle okazji <laughs> graliśmy w piłkę nożną, mieliśmy taką szmaciankę z chłopakami tam spotykaliśmy się i głównie na koło Juwenii tam na, na Błoniach, na Błoniach. Błonia się roiły od chłopców uprawiających piłkę nożną. Tworzyło się takie drużyny, ale w jaki sposób? No jest grupa ludzi, no to ty będziesz kapitanem, ty kapitanowi roz... dobierają sobie chłopaków, no z, z tych części garderoby robimy bramki tu, tam, no i gramy sobie cały czas i tak po prostu odbywały się te początki, jak gdyby początki tej, tej gry zespołowej w piłkę nożną i tak dalej. I później już, już w sposób taki zorganizowany, ponieważ mieszkam na Zwierzyńcu, no to zapisałem się do Zwierzynieckiego Klubu Sportowego, to mój ojciec, ojciec był trenerem i tam grałem w tych tramkarzach. Ale zawsze człowiek patrzy wyżej, no Zwierzyniecki A-klasa, a tu mamy ligę, ojciec w lidze grał tutaj Wisła, Wisła i ca cały czas marzyłem do tego, żeby w tej Wiśle się znaleźć. I w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim, tak, pierwszym, zdecydowałem się zapisać do Wisły. No i tak też nastąpiło i grałem w Wiśle w młodszych juniorach dwa lata. To był rocznik Kawula, Monica i yy, Ogiela Zbyszek i tak, Kalisz Staszek w bramce.
Ryszard Budka.
I tak dwa lata w młodszych juniorach, dwa lata w starszych juniorach, no i później jeszcze trzy lata w seniorach. No ale wtedy była obowiązkowa służba wojskowa. I teraz, powiedzmy na tych, gdzie chciano, to wysyłano tych, tych żołnierzy. My w Wiśle mieliśmy dwie możliwości, to wtedy się gwardia nazywała, bo to wszystko powiedzmy W swoim tym ludowym państwie działano w ten sposób, żeby zapomnieć o tradycjach. I, i Wisła nazywa się Gwardia, Cracovia, Ogniwo, Zwierzyniecki Budowlani i tak dalej. I dopiero później pod pewnym naciskiem, no to była Wisła, Gwardia, Ogniwo Cracovia i tak dalej. I teraz, no jakie wyjście, żeby zostać w Krakowie? Albo wstąpić do milicji i wtedy na etat zostaje się, albo iść do jednostki wo- wojskowej, tutaj w Pychowicach, to była taka K B W jednostka. I myśmy się zdecydowali, żeby pójść z, z tym, z Ogielą, z Kaliszem do K B W, tam byliśmy w tej, tej jednostce, natomiast Kawola, Władek wstąpił do, był tam w jakimś, no na jakimś stanowisku w milicji i tak dalej. A to wszystko czyniliśmy po to, żeby móc grać tą piłkę nożną, nie móc grać. I teraz tak, co się okazało, że w tym wojsku nie było tak ciekawie, bo w Wawelu mieli lepiej. Pluton sportowy cały czas, powiedzmy, a myśmy tam wtedy po prostu nie byli zainteresowani ci do, dowódcy tam w tym, że, że my gramy w piłkę nożną. Do południa normalnie spectaktyka, musztra i tak dalej, wymęczeni, a po południu dostawaliśmy przepustkę na, na te kilka godzin, dwa razy w tygodniu. No ale to, to było za mało, żeby, bo to był taki półzawodowy już sport i taki duży wy, już po prostu wyczyn był w tejże piłce nożnej i takie dwa razy w tygodniu tren, przypadkowe trenowanie po południu już po prostu, no, nie mieściło się w głowie. I wtedy ten Monica, Monica, no nie wytrzymał, no tu reprezentant, reprezentant Polski, tu, tu w Wiśle gra, no co tu zrobić? No i, i zdezerterował, przy byle okazji uciekł. Nie była, nie ma Fredka. Co tu robić? No kurczę blade, no ale Wisła zainteresowana, żeby grał tutaj i umówili się tak jakoś z wojskiem, że po tygodniu gdzieś tam namierzyli Fredka i no co to, no trzeba go ratować, bo grozi mu dezercja, nie? Więzienie. No i zawieźli go do Kobierzyna, do szpitala. Tam był kilka dni. Odpowiednio lekarze mu wystawili takie świadectwo, że jest niezdolny do służby wojskowej i tak się uwolnił od tego wojska i normalnie później trenował Fredek, był, był tym reprezentantem Polski, był przez wiele lat czołowym zawodnikiem Wisły. No. <laughs>
Tak, pan Adam nie dodał na jakiej...
I, i tak to leciało. <laughs>
Pan Adam nie dodał, nie dodał na jakiej pozycji grał w Wiśle Kraków. Pan Adam nie dodał, na jakiej pozycji grał w Wiśle Kraków. No więc pan Adam grywał na prawym łączniku, to jest zapomniana już dzisiaj troszeczkę pozycja na boisku.
Ale później okazało się, że pod koniec swojej kariery, już w Garbarni, wrócił na, pan na tę pozycję, na której grał pana ojciec. Niech pan nam coś opowie na ten temat, bo to jest bardzo fajna, ciekawa historia.
A więc powracając do tego systemu, to był tak zwany system W M. Pięciu ataków, skrzydłowi, łącznicy i tak dalej, a z tyłu już dwóch pomocników i trzech obrońców. I pięciu atakowało, pięciu się broniło. To był taki bardzo stabilny, taki nieciekawy system, bo w tej chwili ośmiu, dziewięć atakuje i tyle samo się broni. Jest dynamiczna piłka nożna, wspaniała. W tej chwili grano tak bardziej na stojąco, ale w tej chwili na meczu przebiegali cztery pięć kilometrów, a w tej chwili dwanaście kilometrów na meczu przebiegają. No inny, inny świat, ale to były lata pięćdziesiąte i <laughs> tak jak pamiętam, no kupę, kupę lat temu. Także ta technika, taktyka rozwijały się i to, to zawodowstwo, które później powstało, już zdecydowanie, powiedzmy, zmieniło profil uprawiania tejże piłki nożnej. No teraz wspaniałą, wspaniałą rzeczą są te szkoły mistrzostwa sportowego, że młodzież może normalnie, powiedzmy, chodzić do szkoły, tą, te matury, że tak powiem, osiągnąć, ale równocześnie mają zwiększony program wychowania fizycznego do sześciu godzin i objęci są treningiem specjalistycznym, bo tam współdziałają, współdziałają trenerzy. No taka szkoła jest też w, te, w tej chwili w Hucie. Tam dyrektorem jest nawet były bramkarz ten Kraków, Garbarni. Także
No właśnie, a wraca, wracając do tej Garbarni, to może ja dopowiem w takim układzie. Pan Adam oczywiście grał od, już po tej części kariery wiślackiej, przeszedł do Garbarni i tam grał normalnie w polu, w pomocy. Tutaj małe, małe problemy mamy, ale wszystko opanowane. I grając na prawym łączniku, w pewnym momencie stwierdził, że nie tyle on, ile trenerzy, że bramkarz był kontuzjowany, coś tam się stało i zaproponowano panu Adamowi, żeby stanął między słupkami. No i faktycznie pod koniec swojej kariery pan Adam wylądował na takiej pozycji, na jakiej grał jego ojciec. Ciekawostką jest to, że w jednej drużynie grał z Robertem Gadochą, naszym fantastycznym skrzydłowym, który później w reprezentacji Polski wiódł prym. Ale proszę Państwa, z rodziną Koźminów związane są również inne bardzo ciekawe historie. Ja pana Adama na momencik zostawię i podejdę sobie tutaj do Iwony Brzostkiewicz, Koźminówny również z domu. Po prostu jej mama Aldona była siostrą pana Adama. Mam nadzieję, że niczego, Iwonko, nie pomyliłem.
I jeśli idzie o tę karierę bramkarską, to powiem może w ten sposób, że gdybyś się urodziła, Iwono, parę lat później, no może paręnaście lat później, to z pewnością zrobiłabyś bramkarską karierę, ponieważ no, tutaj do rodzinnej legendy przeszły twoje wspólne treningi z dziadziem Maksiem.
Tak, to prawda. Dziadek chciał mieć strasznie wnuka, a że ja jestem najstarszą wnuczką, więc mnie trenował i strasznie mnie trenował. Szczelał mi bramki, musiałam się rzucać, musiałam łapać piłki, pompki nawet. W wieku ośmiu lat potrafiłam zrobić pięćdziesiąt kapek i pięćdziesiąt na przykład główek, więc to na dziewczynę. No i strasznie żałował, że Wisła nie ma drużyny kobiecej, no bo ta, na pewno bym była bramkarzem wtedy. No i niestety wylądowałam gdzie indziej, we Wiśle.
No tak, bo trzeba powiedzieć, że tą wiślaczką de facto Iwona jest, była i będzie, natomiast była czynną wiślaczką w sekcji.
Gimnastyka sportowej, tak. Jako gimnastyczka, tam nawet jeszcze jakieś zdjęcie jest, że na mistrzostwach jakiś tam. No i trenowało się, trenowało się, no.
Tak, zdjęcie tutaj w gablocie, jedyne zachowane zdjęcie Iwony z jej kariery gimnastycznej w Wiśle Kraków. Ale kontynuując jakby waszą historię rodzinną, to twój syn Dawid no, tego bramkarskiego bakcyla w sobie również posiada.
To znaczy tak, dwóch synów, jeden był obrońca, a drugi bramkarz. Młodszy chciał od początku być bramkarzem, zaczął bronić, obaj zaczęli grać w Zwierzynieckim klubie, potem się przenieśli do Wisły i tam trenowali. Dawid jako bramkarz i potem Wisła ich jako juniorów jakby wypożyczyła do tramwaju. I grał, bramkarz grał do trzydziestego roku życia. No a teraz karierę swoją jest wrestlerem, jednym <laughs> z lepszych polskich wrestlerów, gdzie też można go oglądać w telewizji i na całym świecie.
No to mam nadzieję, że może z Białą Gwiazdą kiedyś gdzieś w jakiejś walce wystąpi.
Może się uda, że w koszulce wiślackiej będzie, wejdzie na ring wrestlerski. <laughs> Dobra.
Dziękujemy serdecznie Iwonie Brzoskiewicz, ale tu obok Iwonki siedzi sobie Katarzyna Papszun i to jest kolejne ogniwo w tym koźminowym odłamie wiślackiego rodu, bo Katarzyna jest wnuczką Matyldy, siostry Maksymiliana. Ja mam nadzieję, że nie zagmatwałem zbyt, zbyt mocno Państwu tych koligacji. Mam nadzieję, że się nie pomyliłem, pani Kasiu. E, Także no, ta, ta Wisła była u Państwa w domu chyba obecna.
Była zawsze obecna od najmłodszych lat. Razem z Iwoną Przebywałyśmy na boisku ja razem z moim ojczymem Antonim Rogozą albo naszym kuzynem Januszem Adamczykiem. Więc tutaj też jest mój syn, który zaczynał karierę bramkarską u Janusza Adamczyka. To był jego pierwszy trener bramkarski. Teraz ze względu na zdrowie nie może, nie może niestety trenować, ale mam nadzieję, że to jest tylko chwilowe.
Tak, zdrówka życzymy, Kuba, i, i, i powrotu do pełnej formy. Tak, jak, jak Państwo widzicie, to tutaj co drugi bramkarz w Krakowie właściwie z rodziny Koźminów, bo tutaj Katarzyna właśnie powiedziała o Januszu Adamczyku, naszym świetnym bramkarzu z lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych. Kuzynami byliście, tak? To jest ta, ta sama linia mniej więcej. <laughs> Dokładnie. Tak więc no, gratulujemy, mówiąc krótko, tych osiągnięć, no i tej białej gwiazdy na sercu, którą nosicie cały czas. A ja wracam do pana Adama, wracam do pana Adama, bo panie Adamie, po zakończeniu kariery piłkarskiej były studia oczywiście, no jeszcze w jej trakcie również, ale po studiach była czterolat, czteroletnia praca nie gdzie indziej jak w Wiśle.
Tak, a więc w sześćdziesiątym roku wstąpiłem do Wyższej Szkoły Wychowania Fizycznego. Przez cztery lata tam studiowałem, no i ukończyłem tą szkołę, uzyskałem stopień magistra, instruktora, instruktora no, piłki nożnej. Tam szefem moim był niejaki pan Jesionka, Zygmunt Jesionka, znana postać. I później wróciłem do Wisły jako instruktor piłki nożnej i przez trzy, trzy, trzy lata prowadziłem zajęcia z juniorami, z trampkarzami i to był dość ciekawy okres, bo wtedy w tym zespole był jeszcze niejaki pan Adam Grabka i znana postać, i z tym panem Adamem Grabką organizowaliśmy tak zwane turnieje drugin, drużyn dzikich na Błoniach. Później tych najlepszych zawodników tam się no oczywiście pomagali, ponieważ na kilkunastu boiskach pomagali zawodnicy z pierwszej drużyny w charakterze sędziów tam występowali, były osoby, które wyłaniały tych najlepszych zawodników i w lipcu organizowaliśmy takie półkolonie. Półkolonie tutaj na terenach Wisły i, w, i, na, i również na basenie kąpielowym Krakowie, który wtedy nie ma. I tutaj wspomnę takiego no, przyjaciela, mianowicie Antka Szymanowskiego. Wtedy ta młodzież, którą na tych półkoloniach mieliśmy, bo to ona po czternaście lat gdzieś mieli. Antek miał już około siedemnastu lat, był takim juniorem wyróżniającym się i on Po, po prostu chciał nam pomóc w jakimś sensie, bo tych chłopaków było około trzydziestu pięciu, czterdziestu, no to wymagało pewnej opieki. On mówi, że on będzie tutaj częściowo nam pomagał w sensie organizacyjnym. Te, te półkolonie wyglądały w ten sposób, że przychodzili na dziesiątą, tam były trening, później kończyliśmy to obiadem, mianowicie w kasynie milicyjnym tam na placu Wolności, na Placu Wolności. No ale tą młodzież stąd trzeba było przeprowadzić tam przez park, przez, przez takie ruchliwe ulice i tak dalej. To bardzo nam w tym pomagał, w tym Antoś, bo on już taką po prostu jakąś inicjatywę wykazywał, taką opiekuńczą. No, bardzo ciekawe Antka wspominam. A później Antek, później, no, ja skończyłem pewien okres pracy w szkole, zatrudniono mnie na Wyższej Szkole Wychowania Fizycznego w charakterze asystenta tam w zakładzie piłki nożnej. I tam powołaliśmy studia takie, specjalizację na studiach zaocznych i tam po raz drugi się z Antkiem spotkałem i on tam wystąpił już w roli studenta. studenta. No a po skończeniu trzeci raz, no to w Szkole Mistrzostwa Sportowego na y, Szablowskiego, <laughs> jako instruktorzy pracujący właśnie w tej Szkole Mistrzostwa Sportowego. No i tak, tak to leciało.
Tak, yy, proszę Państwa, no warto wspomnieć oczywiście również o karierze naukowej yy, pana Adama, bo pan Adam został pracownikiem naukowym Akademii Wychowania Fizycznego. Yy, no i bardzo wiele prac pan wydał z dziedziny nie tylko piłki nożnej, prawda?
No, pracowałem na uczelni czterdzieści cztery lata, więc wymagało, powiedzmy, coś tam napisać i, i popełnić ten doktorat. <laughs> No i tak to było.
Yy, Panie Adamie, yy, no cóż, yy, jest pan z Wisłą Kraków bardzo, bardzo wiele lat i jesteśmy z tego niezwykle dumni, że tak się właśnie dzieje. Jakby pan jeszcze tak już króciuteńko na zakończenie naszego spotkania mógł nam powiedzieć, czym tak naprawdę jest dla pana Wisła Kraków?
No skoro kibicuję już przecież osiemdziesiąt lat, no to samo to mówi za siebie, tak? No. Dlatego tutaj jestem i za chwilę idę podziwiać naszą wspaniałą drużynę, która odniesie dzisiaj zwycięstwo. Tak, Rododo strzeli trzy bramki gdzieś.
<laughs>
Tak jest, tego się trzymamy. Adam Koźmin, proszę Państwa, i cała rodzina Koźminów była bohaterami naszego dzisiejszego spotkania, ale to jeszcze nie jest koniec, bo mamy dla pana, panie Adamie, niespodziankę, specjalny prezent. To jest odznaka od organizatora Legends Corner, czyli od Krzysztofa Gawła, którego akurat dzisiaj nie ma. Bardzo serdecznie prosimy. Oczywiście również po części od historii Wisły, to można sobie na piersi przypiąć.
Serdecznie dziękuję. Jestem mocno, mocno wzruszony w tym momencie. No. I nie, nic więcej nie powiem, bo milczenie jest po prostu ważniejsze od, od słów.